Cześć! Dzisiaj pokażę Wam nowość od firmy Warmtec. Jest to panel sterujący ControlBox. Urządzenie przeznaczone jest do klimatyzatorów przenośnych morso kp40w i morso kp53w. Nie jest kompatybilne z klimatyzatorami morso kp40w i morso kp53w z Wi-Fi. Panel sterujący ControlBox służy głównie temu, aby klimatyzator można było umieścić na zewnątrz lub w innym pomieszczeniu. Mamy wtedy ciszę, chłodne powietrze oraz możliwość sterowania urządzeniem. W skład zestawu wchodzą następujące elementy. Panel sterujący ControlBox z przewodem o długości 2,5 metra, osłona maskująca, śrubki montażowe, adapter do montażu rury, karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi. Uwaga! Pilotem zdalnego sterowania z klimatyzatora można również sterować panelem ControlBox. Control Boxa możemy zamontować na trzy sposoby: w ramie okiennej termoblock, w uszczelce okiennej airstop lub w przygotowanym otworze w ścianie. My dzisiaj wykorzystamy uszczelkę okienną Warmtec Airstop. Filmy prezentujące uszczelki dostępne są na naszym kanale. Linki do filmów umieszczamy również w opisie. W pierwszej kolejności zamieniamy kratki miejscami, ponieważ klimatyzator będzie stał na zewnątrz. Do montażu potrzebujemy jedynie nożyczki. Otwieramy okno. Taśmę z rzepem przyklejamy do ościeżnicy oraz do skrzydła okna. Docinamy taśmę i przyklejamy. Przyczepiamy airstopa do wcześniej przyklejonej taśmy z rzepem.
Rozsuwamy zamek błyskawiczny, na rurę wkręcamy adapter i zakładamy controlboxa. Przewód sterujący i rurę wyrzutową przekładamy przez uszczelkę. Uszczelniamy zamkiem błyskawicznym i klimatyzator wystawiamy na zewnątrz. Kolejnym krokiem jest podłączenie przewodu sterującego. Po prawej stronie klimatyzatora znajduje się gniazdo służące do podłączenia przewodu z controlboxa. Odkręcamy dwie śrubki i zdejmujemy osłonę. Przewód z controlboxa odpowiednio wkładamy, lekko dociskając. Dokręcamy gwint, następnie zakładamy gumową osłonę i zakręcamy dwie śrubki. Na rurę wkręcamy adapter z klimatyzatora i zakładamy. Panel ControlBox może być obsługiwany za pomocą pilota dołączonego do zestawu z klimatyzatorem lub przyciskami znajdującymi się na obudowie urządzenia. Podsumowując, panel sterujący ControlBox to idealne rozwiązanie dla osób ceniących sobie ciszę w pomieszczeniu oraz możliwość sterowania klimatyzatorem.